Lato z psem to nie tylko sielanka na łące, to wyzwanie logistyczne, które zaczyna się długo przed pierwszymi upałami. Po pierwsze, groomer. Umów wizytę, zanim wszyscy zorientują się, że ich pies potrzebuje letniej fryzury. Ale uwaga, nie wszystkie rasy można golić. Niektóre psy, tak jak mój Rocky, mają tak zwany podszerstek, chroniący go przed przegrzaniem, przed chłodem, a golenie go może zniszczyć tą termoregulację. Mój must have na lato? Mata chłodząca. Pies sam wybiera, kiedy ma ochotę się schłodzić i ten gadżet znacząco zredukował dyskomfort w upały u Rockiego. Kolejny aspekt: ochrona łap przed rozgrzanym asfaltem, który w lato może nagrzewać się nawet do ponad 60 stopni. W tym celu zostało stworzone kilka rozwiązań, np. specjalne maści, buty czy skarpetki. Warto zaopatrzyć się w takie rozwiązanie, gdyż rozgrzany asfalt może parzyć łapy psa już przy 25 stopniach. I najważniejsze, zmiana harmonogramu spacerów. Jeśli na zewnątrz jest w ciągu dnia powyżej 25 stopni, wychodź ze swoim psiakiem przed 8 rano i po 20 wieczorem. Całkowicie omijaj godziny największego upału, chyba że wyskakujecie tylko na szybki siku. Prześlij ten film do znajomego, który ma psa, a w komentarzu podziel się swoimi rozwiązaniami, jak przetrwać lato z psem. Może odkryję jakieś nowe rozwiązania przed tegorocznym latem.